S O S, ciche wołanie o pomoc. Znowu przepraszam bardzo, zajmuję się swoją głową. Nigdy nie chcę odpocząć, no to pora by ochłonąć. Albo pora rozmawiać, zanim znowu zacznę tonąć. S O S, ciche wołanie o pomoc. Znowu przepraszam bardzo, zajmuję się swoją głową. Nigdy nie chcę odpocząć, no to pora by ochłonąć. Albo pora rozmawiać, zanim znowu zacznę tonąć. Chciałem przedawkować leki i środki psychotropowe. Zamiast zajebać się w trupa wziąłem te przeciwbólowe. No i to jest trochę śmieszne, patrząc na to i na zdrowie. Byłaś dla mnie najważniejsza, przepraszam, że nie pomogłem. Chyba temu nie podołam, lepiej jakbym wtedy zginął. Słowa bolą jak spadają, chciałem naprawić to wszystko. Gdybyś tylko miała chęć iść na spacer albo kino, ja zawsze będę otwarty, nie chcę kończyć tego szybko. Planowałem nam wakacje, ty nigdy nie planowałaś. Próbowałem zapanować nad tym, czego nie umiałaś. Może tobie to wystarczy, mi nie starczy się wypłakać. Przerwa może i przydatna, ale u mnie to nie działa. S O S, ciche wołanie o pomoc. Znowu przepraszam bardzo, zajmuję się swoją głową. Nigdy nie chcę odpocząć, no to pora by ochłonąć. Albo pora rozmawiać, zanim znowu zacznę tonąć. S O S, ciche wołanie o pomoc. Znowu przepraszam bardzo, zajmuję się swoją głową. Nigdy nie chcę odpocząć, no to pora by ochłonąć. Albo pora rozmawiać, zanim znowu zacznę tonąć. Emocje mi towarzyszą, bo niby jestem artystą. Od love songów do sad songów, bo już pierdolę to wszystko. Fajnie będzie, dobrze brzmiało, to jest drogie arcydzieło. No bo mówię, co kochałem i będę kochał na wieczność. Brały się też opinie, że se na to zasłużyłem, ale nie życzę najgorszym, żeby czuli to co ja. Ale jeśli to ma pomóc, to chciałbym znów porozmawiać. Wierzę, że wspólne starania pomogą nam się dogadać. S O S, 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 yeah, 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 hey.